Cóż, nie jestem optymistą, jeżeli chodzi o jakby tę perspektywę krótkoterminową, że uda się doprowadzić do jakichś gwałtownych zmian w polityce białoruskiej sankcjami unijnymi czy polską polityką. To jest stosunki z reżimem białoruskim są w dużej mierze pochodną stosunków państw Zachodu z Moskwą i polityki też Kremla. Z całą pewnością Łukaszenka w tej chwili na pierwszym planie stawia utrzymanie swojej władzy i w związku z tym wdraża coraz silniejsze represje wobec społeczeństwa. Miejmy nadzieję, że naszą polityką możemy skalę tych represji jakoś zmniejszać i wpływać na nią. Z punktu widzenia Moskwy ta sytuacja, w której on zaostrza represje, jest korzystna, dlatego że ona po pierwsze osłabia jego legitymację w społeczeństwie białoruskim, wzmacniając wpływy Kremla. Z drugiej strony konfliktuje Białoruś z Zachodem, co sprawia, że Mińsk odwraca się w kierunku Moskwy. A Moskwa od dawna już stara się zacieśnić kontrolę nad Białorusią, przede wszystkim za pomocą w wymiarze militarnym i gospodarczym. I prawdopodobnie Łukaszenka wobec na przykład braku możliwości uzyskania kredytów na Zachodzie będzie po taką rosyjską pomoc warunkowaną pogłębieniem integracji musiał sięgać, więc to jest główne niebezpieczeństwo z naszego punktu widzenia. Łukaszenka utrzymuje jednocześnie agresywną retorykę w stosunku do Zachodu, ale przede wszystkim do Polski i do Litwy. Zdaje się, że stosuje różnego rodzaju też takie nieogłoszone oficjalnie metody, typu na przykład umożliwiają służby białoruskie nielegalny przemyt na Litwę. Litwini wykrywają coraz więcej nielegalnych osób, które nielegalnie przekroczyły granicę i przemytu nielegalnych towarów. No i prawdopodobnie ta agresywna retoryka także w polityce historycznej, te działania wobec Polski związane z czczeniem 17 września jako święta państwowego będzie kontynuowana. Instrumenty Łukaszenki szkodzenia państwom Unii Europejskiej są stosunkowo ograniczone i na przykład to, o czym mówimy dzisiaj, czyli wstrzymanie tranzytu ropy w rurociągu Przyjaźń, to zdaje się, mimo oprawy medialnej, która temu towarzyszy, nie jest działanie stricte polityczne, ponieważ zgodnie z deklaracją PERN-u, czyli polskiego operatora ropociągu, to wstrzymanie było wcześniej planowane. Natomiast różnego rodzaju kroki wymierzone w relacje gospodarcze, polityczne, społeczne, niestety prawdopodobnie ze strony białoruskiego reżimu w najbliższym czasie będą kontynuowane.